M.C. Beaton, Hamish Macbeth i śmierć zimorodka. To powszechnie znany fakt, że gdy mężczyzna przekroczy 30 i myśli, że miłość już jest za nim, to właśnie wtedy uczucie pojawia się na horyzoncie i grunt osuwa mu się spod nóg. To właśnie miało przydarzyć się sierżantowi policji Hamishowi Macbethowi. Pewnego szczególnie pięknego, słonecznego dnia góry Sutherland na północnym zachodzie Szkocji odcinały się na niebiesko na tle jeszcze bardziej niebieskiego nieba. I ani jedna fala nie mąciła powierzchni jeziora, nad którym leży wioska Lochdubh. Hamish był w błogim stanie nieświadomości tego, jaki czeka go los. Jedynym utrapieniem jego życia było spotkanie z posterunkowym, który miał mu pomagać. Komenda główna w Strainben odkryła, że mały posterunek policji w Lochdubh był znakomitym miejscem dla nierobów, których chcieli się pozbyć. Posterunkowy Dick Fraser odmierzał czas do emerytury. Był leniwym, siwym mężczyzną. Przyjechał do Lochdubh jakiś miesiąc temu i przez ten czas nie było ani jednego przestępstwa. To bardzo mu odpowiadało. Jakiś czas temu Hamish dowiedział się o nowej osadniczce. Starsza wdowa pani Colchester kupiła starą leśniczówkę kilka mil od Brejki. Zimą miał zamiar ją odwiedzić, ale w jakiś dziwny sposób dni i miesiące przeciekały mu przez palce. Dick spał na leżaku w ogrodzie przed posterunkiem. Posapywał tak, że jego siwe wąsy to wznosiły się, to opadały. Wstawaj! Warknął Hamish. Jasnoniebieskie oczy Dicka otworzyły się powoli i niechętnie. Wstał z trudem z leżaka i stanął w miarę prosto. Większość jego ciężaru stanowił brzuch piwosza. Był dość niskim policjantem. Hamish, mierzący ponad 6 stóp wzrostu, wyraźnie nad nim górował. O co chodzi? Zapytał zaspany. Jedziemy odwiedzić nową mieszkankę, panią Colchester. Ktoś zabił tę starą jędzę? Dlaczego tak mówisz? Słyszałem plotkę, że jest toksyczną osobą. Ma paskudną, niewyparzoną gębę. Razem z nią mieszka dwoje wnuków z piekła rodem. Co więcej, naprawdę jest wściekła, ponieważ lord Growther, który kiedyś był właścicielem tego miejsca, przekazał miastu Brejki najpiękniejszą część posiadłości, zwaną Lasem Buchana. Teraz jakaś dziewczyna z Rady Miejskiej Brejki, którą mianowano dyrektorką Wydziału Turystyki i Środowiska, urządza wycieczki do tego lasu. Do tego zmieniła jego nazwę na Wąwóz Wróżek. Na Boga, gdzie usłyszałeś te wszystkie plotki? Dziwił się Hamish. Prawie się stąd nie ruszasz. Gdy się siedzi przed domem, ludzie zazwyczaj zatrzymują się przy żywopłocie na krótką pogawędkę. Z pewnością nie musimy tam obaj jechać. O, musimy, ty leniuchu. Wyczyść swój mundur. Pełno na nim okruchów po herbatnikach. Zbierajmy się. Dom, który pani Colchester kupiła, znajdował się 6 mil na północ od Brejki. Był to nieciekawy obiekt, zbudowany na końcu długiego podjazdu, wzniesiony z szarego granitu, bez żadnych pnączy, które złagodziłyby jego surową, kanciastą formę.
Dzwonek do drzwi w staromodnym kształcie osadzono w kamieniu. Hamish nacisnął go energicznie. Czekali dłuższy czas, w końcu usłyszeli zbliżające się kroki osoby podchodzącej do drzwi. Kobieta, która im otworzyła, była przysadzista i zgarbiona. Wspierając się na dwóch laskach, wpatrywała się w nich bystrymi czarnymi oczami spod gęstej grzywy kędzierzawych siwych włosów. Pani Colchester? Spytał Hamish. Tak, czy coś się stało? Pewnie chodzi znów o moje wnuki. Nie, nie, zaprzeczał Hamish uspokajająco. Zdjął czapkę z daszkiem i trącił Dicka łokciem, żeby zrobił to samo. To tylko krótka wizyta towarzyska. Proszę wejść do domu, ale tylko na chwilę. Jej akcent był zdecydowanie angielski, chociaż wciąż słychać w nim było delikatne pozostałości tego ze szkockich gór. Chyba jest z Hebrydów, domyślił się Hamish. Zaprowadziła je do ogromnego prostokątnego korytarza. Podłoga była z biało-czarnych płytek, natomiast ściany pokryto boazerią. Przy drzwiach stało krzesło z twardym oparciem, a pod jedną ze ścian ustawiono stolik. Poza tymi rzeczami nie było tam żadnych innych mebli i ani jednego obrazu. Salon jest na pierwszym piętrze, poinformowała pani Colchester. Podreptała przez korytarz do miejsca, gdzie zamontowano podnośnik. Usiadła na krześle i zapięła pas. Proszę za mną. Podnośnik ruszył do góry, gładko i sprawnie, zatrzymując się na pierwszym piętrze. Z niebieskiej szklanej kopuły pod sufitem sączyło się światło. Gospodyni wstała z podnośnika i zaprowadziła ich do dużego salonu. Hamish rozglądał się ciekawie i zastanawiał, czy kupiła umeblowanie razem z domem. Ściany zdobiło kilka pokrytych sadzą obrazów ze szkockimi krajobrazami. Meble były wiktoriańskie, ciężkie, solidne, misternie rzeźbione. Duże lustro w srebrnej ramie górowało nad marmurowym gzymsem kominka. W pomieszczeniu ustawiono kilka okrągłych stolików, to tu, to tam, niczym małe wysepki na morzu z dywanów róże wypłowiały od słońca. Z okien widać było las Buchana. Hamish zauważył autobus wycieczkowy. Właśnie zatrzymał się na polanie, która służyła jako parking. Kierowca otworzył drzwi i pasażerowie powoli opuszczali pojazd. Hamish odwrócił się. Wydaje mi się, że zdenerwowało panią, że las Buchana, a teraz wąwóz wróżek, na który został przemianowany, jak słyszałem, nie jest już częścią pani posiadłości. O, usiądźcie i przestańcie węszyć, ucięła pani Colchester. Czy farbuje pan włosy? W promieniach słońca włosy Hamisha były płomiennie rude. Nie, odparł lekko zdenerwowany. No, ale wracając do waszego pytania. Początkowo byłam niezadowolona. Pewnego razu odwiedziła mnie Mary Leinster i przekonała, że wszyscy powinni mieć możliwość oglądania piękna tego miejsca. Wiecie, ona ma dar przepowiadania przyszłości. Rzeczywiście, niektórzy twierdzą, że ma taką zdolność, powiedział ostrożnie Hamish.
Tak, ale ona naprawdę to potrafi. Dwoje moich wnucząt zatrzymało się u mnie na wakacje. Charles ma 12 lat, a Olivia 16. Mary odwiedziła mnie w zeszłym tygodniu i przewidziała, że na Charlesa czyha niebezpieczeństwo. Wpadnie do stawu pod wodospadami. Wiem, że nie potrafi pływać. Nie uwierzyłam jej, ale 2 dni później Charles rzeczywiście wpadł do wody i gdyby jeden z turystów nie zanurkował i nie uratował go, to by utonął. Chcielibyśmy się nieco tu rozejrzeć, zagadnął Hamish. Śmiało, jest pan tak głupi, na jakiego wygląda? Hamish zamrugał. Potem zebrał się i powiedział. A pani taka niegrzeczna i wstrętna, na jaką wygląda? Wynoś się stąd, warknęła. Zabieraj ze sobą tego tłustego dupka i nie wracajcie tu więcej. Po takim gorącym powitaniu, uśmiechał się Hamish przymilnie, naprawdę trudno mi będzie trzymać się z daleka. Chodź, Dick. Zeszli po schodach na korytarz. Na dole zastali dwoje dzieci, które im się przypatrywały. Domyślam się, że to wy jesteście Charles i Olivia, zagadnął Hamish. Dość tych bzdur, burknął Charles. Czy ten stary nietoperz już zdechł? Jest bardzo żywotna, odparł Hamish chłodno. Jezu, ona będzie żyć wiecznie, dodała posępnie Olivia. Hamish usiadł na dolnym schodku i przyjrzał im się z zaciekawieniem. Charles był niski, miał burzę jasnych, prawie białych włosów i szare oczy o obojętnym spojrzeniu. Olivia była nieco wyższa od brata, również o tym samym kolorze włosów i oczu. Oboje mieli bardzo jasną cerę, wąskie, blade usta i długie, wąskie nosy. Dlaczego chcecie, żeby wasza babcia umarła? Spytał. Ponieważ nasi rodzice twierdzą, że szkolne czesne jest za wysokie i straszą, że wyślą nas do miejscowego państwowego liceum, gdzie utkniemy z bandą idiotów i dresiarzy. Gdy babcia umrze, dostaną pieniądze. Jesteście Anglikami? Tak, z Londynu, potwierdziła Olivia. Wie pan, tam, gdzie mieszkają prawdziwi ludzie, nie tak jak tutaj w tej wiosce kretynów. Podłoga zaskrzypiała na piętrze. Nadchodzi, rzucił Charles. Dzieci czmychnęły przez otwarte drzwi i zniknęły na podjeździe. Chodźmy, ponaglił Hamish. Ta mała dawka babci Colchester wystarczy nam na długo. Jestem głodny, narzekał Dick. Mogła przynajmniej czymś nas poczęstować. To stare krówsko, zapomnij o tym. Rozejrzyjmy się po lesie. Dick stękając wcisnął swoje cielsko na siedzenie pasażera policyjnego Land Rovera. Musisz nakarmić swe zwierzęta, przypomniał Dick. Hamish miał dwa zwierzaki. Kundelka wabiącego się Lux oraz żbika o imieniu Sonsi. Polubiły Dicka. Na czas wyjazdu zostawili na posterunku policji. Rzucimy tylko okiem na wąwóz wróżek, obiecywał Hamish. Potem chciałbym odwiedzić tę Mary Leinster. Pomyśl, jak łatwo jest nakłonić kogoś, żeby wepchnął dziecko do stawu i zorganizować pomoc przyjaciela, który byłby pod ręką i uratował chłopca. Dar przepowiadania przeszłości potwierdzony. Koniec kłótni z babcią na temat użytkowania lasu.
Zaparkowali obok autobusu wycieczkowego. Hamish zauważył coś, co wyglądało jak sklep z pamiątkami w budowie. Pani Timothy, starsza emerytka z Brejki, stała przed wejściem do wąwozu wróżek obok obrotowej bramki. Proszę 3 funty za osobę, zażądała. I 5 funtów za samochód. To sprawa policyjnej wagi, rzucił Hamish, mijając ją. Udali się w kierunku napisu wypalonego na drewnianym znaku. Wąwóz wróżek. Częste atlantyckie sztormy pojawiające się w Sutherland pozostawiły krajobraz usiany biednymi, powyginanymi maszkarami drzew. Jednak było tam też kilka pięknych wąwozów i wodospadów, które uchroniły swą przyrodę przed okrucieństwem wiatru. Bliskość Goldstromu pozwoliła szkockim ogrodnikom dbających dawniej o ten teren posadzić rzadkie odmiany drzew i krzewów. Żwirowana ścieżka wiła się wśród piękna pochylających się starodrzewów i wielkich rozłożystych fuksji. Stanęli z boku, żeby umożliwić turystom swobodny powrót do autobusu. Hamish, a tuż za nim Dick, weszli na wiejski most rozciągający się nad stawem. Huk wodospadu, który wpadał do stawu, i małe tęcze tańczące w promieniach słońca zatrzymywały każdego przechodnia wrażliwego na uroki przyrody. Rany, naprawdę tu pięknie, szepnął Dick. Ciii, Hamish wyciągnął rękę. Spójrz na to. Zimorodek zanurkował nad stawem i znów wzleciał z rybą w dziobie, trzepocząc szafirowo-niebieskimi skrzydełkami. Schował się pod powłóczystą gałęzią wierzby płaczącej i zniknął. Wielkie płaskie szare kamienie otaczały staw. Hamish domyślał się, że chłopiec musiał bawić się na jednym z nich, a potem został zepchnięty. Gdyby stał na moście razem ze zwiedzającymi, to całe zdarzenie byłoby zauważone, ponieważ ktoś musiałby wyrzucić go przez barierkę. Hamish miał ochotę zostać tutaj i pokontemplować w spokojnym zaciszu tego miejsca. Ale też coraz bardziej intrygowała go ta cała Mary Leinster. Chyba powinniśmy pojechać do ratusza miejskiego w Brejki i złożyć wizytę pannie Leinster, postanowił. Czy słyszałeś jakieś plotki o tym, skąd pani Colchester ma pieniądze? Wyszła za mąż za bankiera handlowego. Przed śmiercią sprzedał im posiadłość amerykańskiemu bankowi, a ona sporo po nim odziedziczyła. Córka i zięć, czyli pan i pani Balfourowie, są naprawdę wściekli, ponieważ z trudem wiążą koniec z końcem. On jest projektantem ogrodów i właścicielem przedszkola, ale nastały czasy kryzysu. Nikt nie chce, żeby mu urządzać ogród. Dzieci idą do nowoczesnych szkół prywatnych, wiesz, takich, które pozwalają wyrażać siebie, co innymi słowy oznacza, że z ich ust pada stek przekleństw i nie muszą się tam wysilać. Hamish po raz pierwszy spojrzał na swojego pomocnika z zadowoleniem. W każdym śledztwie doceniał wartość plotki. Roześmiał się i poklepał kolegę po plecach. Może prawdziwy z ciebie Poirot, Dicku.
Ale teraz siadaj na leżaku i wytęż swoje szare komórki. Gdzie to słyszałeś? Pani McCall, która wyszła za mąż za tego gospodarza mieszkającego na wzgórzu w Lothian, 2 razy w tygodniu sprząta razem z Bertą Douglas w leśniczówce. Opowiadała, że gdy babcia dostaje list od swojej córki, czyta go na głos i paskudnie zanosi się śmiechem. Chmura przemknęła, zasłaniając słońce. Staw zrobił się ciemny. Odbijały się w nim obłoki przepływające nad głowami. Dzień był wietrzny, ale wąwóz był osłonięty od wiatru. Chodźmy, zdecydował Hamish. Brejki nie należało do dużych miejscowości i w Anglii byłoby uważane za większą wieś. Miejscowi mówili wioska, czując, że brzmi to, cóż, bardziej wytwornie. Ratusz miejski mieścił się w masywnym budynku z czerwonego piaskowca. Mary Leinster zajmowała biuro na parterze. Powiedziano im, że teraz jej nie ma. Wyszła, ale w każdej chwili spodziewano się jej powrotu. Zajęli miejsce przy recepcji i oczekiwali w milczeniu. Dick wkrótce zasnął. Burczenie w jego brzuchu oraz delikatne chrapanie brzmiały jak cicha symfonia. Drobna kobieta podeszła do siedzącej za kontuarem recepcjonistki i porozmawiała z nią chwilę, a potem się odwróciła. Pan Macbeth? Chciał się pan ze mną widzieć? Hamish szturchnął łokciem Dicka, by go obudzić, a ten zerwał się na równe nogi. Słońce sączyło się przez otwarte drzwi i świeciło mu prosto w oczy, dlatego nie widział zbyt wyraźnie. Zapraszam do mojego biura, usłyszał. W głosie słychać było delikatny zaśpiew rodem ze szkockich gór. Weszła do pomieszczenia po lewej stronie korytarza i gestem zaprosiła ich do środka. Mary Leinster zajęła miejsce za biurkiem, a im wskazała 2 krzesła dla petentów. Hamish spojrzał na nią zdziwiony. Miała trójkątną twarz i duże niebieskie oczy w oprawie gęstych rzęs. Długie, kręcone włosy w kolorze truskawkowego blondu opadały jej na ramiona. Głęboki dekolt zielonej bluzki z jakiegoś jedwabistego materiału ukazywał krągłe białe piersi. Mary spojrzała na Hamisha i powoli uśmiech zagościł na jej twarzy. Miała różowe usta z kącikami skierowanymi do góry, nadającymi jej pogodny wyraz. Hamishowi nagle zabrakło tchu. Co sprowadza do mnie sławnego funkcjonariusza policji z Sutherland? Spytała. Hamish wziął się w garść. Dick wgapiał się w Mary z otwartą buzią. Hamish pochylił się, przymknął Dickowi usta i spojrzał na niego. Chodzi o tego chłopca, Charlesa Balfoura, zaczął. Słyszałam, że ma pani dar przewidywania przyszłości. Akcent Hamisha stał się bardziej śpiewny, jak wtedy, gdy był podekscytowany albo zdenerwowany. Nie wiem, czy go posiadam, odparła Mary. Miałam po prostu takie przeczucie. To dopada mnie znienacka. Zobaczyłam topiącego się chłopca. Często widziałam go, jak bawi się na tych kamieniach przy stawie. Ostrzegłam więc panią Colchester, żeby chłopiec tam nie chodził. Nie uwierzyła mi. A 10 dni temu stało się dokładnie to, co przewidziałam. Czy wierzy pan w dar przepowiadania przyszłości, panie Macbeth? Mów do mnie, Hamiszu, proszę. W takim razie, Hamiszu, mam przeczucie, że zostaniemy przyjaciółmi.
Mamy jasnowidza w wiosce Lotube, Angusa MacDonalda, który twierdzi, że też potrafi przewidywać przyszłość. Musi mi pani wybaczyć, Mary. Rozumiesz, zanim cię poznałem, sądziłem, że to może być wybieg, by promować wąwóz wróżek. Zaśmiała się czarująco. Hamiszu, to miejsce już i tak jest niezwykle popularne. Potem zrobiła się poważna i położyła ręce na biurku. W dobie kryzysu nie ma tu zbyt wielu miejsc pracy. Dzięki popularności wąwozu byliśmy w stanie zatrudnić parę osób, zbudować sklep z pamiątkami i wpompować trochę pieniędzy w rozwój ekonomiczny regionu. A teraz musicie mi wybaczyć, mam spotkanie. Hamish wstał. Dick zasnął. Hamish ukradkiem kopnął go w nogę, powodując nagłe przebudzenie. Tu jest jedna z naszych broszur. Mary wręczyła Hamishowi niewielki folder. Na okładce było bardzo dobre kolorowe zdjęcie. Zimorodek wzlatuje nad staw, a promienie słońca mienią się w jego trzepoczących skrzydłach. Hamish chciał jeszcze z nią porozmawiać, ale właśnie otworzyła im drzwi. Pożegnał się i skierował się smutny do policyjnego Land Rovera. Nic o niej nie wiedział. Czy nosiła obrączkę? Nie mógł sobie tego przypomnieć. Gdy odjeżdżał, odezwał się do posterunkowego. Ciekawe, czy ma męża. Zaspane źródło plotek siedzące obok niego odparło. Tak, ma. Skąd to wiesz? O, z krótkiej pogawędki to tu, to tam. Jej mąż to Tim Leister. On i dwaj bracia Mary to robotnicy budowlani. Nie mają w dzisiejszych czasach dużo pracy, ale domyślam się, że dostali kontrakt na budowę sklepu z pamiątkami. No to jest doprawdy nielegalne, jeśli daje zlecenia swoim krewnym. Nie ona, przyznawała jej Rada Miejska. To jedynie robotnicy budowlani w Brejki. Dlaczego w takim razie nic o nich nie słyszałem? Jęknął Hamish. Przeprowadzili się tu z Perth dopiero w zeszłym roku. Dlaczego? Wydaje mi się, że przyjechali tu za Mary, gdy ona dostała tę pracę. Poza tym odkąd tu przybyli, pracowali trochę w różnych miejscach i wszyscy mówią, że są rozsądni i uczciwi. Takie jest życie, pomyślał ponuro Hamish. W jednej chwili pojawia się szansa na romans, a w drugiej znika. Dlaczego w stosunkach z kobietami spotykają mnie same porażki? Przypomniał sobie, jak prawie oświadczył się prezenterce telewizyjnej Elspeth Grant i o tym, jak niegdyś był po uszy zakochany w Priscilli Halburton Smythe, córce pułkownika, który prowadził hotel na zamku Tomel. Był zmuszony zerwać zaręczyny z powodu seksualnej oziębłości Priscilli. Czy przeistaczał się w smutnego nieudacznika, który ciągle zakochuje się w kimś nieodpowiednim? Wziął się w garść. Prawdopodobnie nigdy więcej nie zobaczy. Gdy wrócił na posterunek, odsłuchał z automatycznej sekretarki wiadomość z komendy głównej policji. Kazano mu jechać natychmiast do Knoydan, gdzie została zgłoszona kradzież dwóch samochodów. Hamish zapakował psa i kota do Land Rovera. Dick całkiem się obudził i zaczął teraz narzekać na głód. Po drodze minęli wycieczkowy autobus z napisem Wąwóz Wróżek. Wydawało się, że jest wypełniony ludźmi. Hamish zdał sobie sprawę, że Mary musi być świetna w marketingu.
Uważał Knoydart za zgorzkniałe, nieprzyjazne miejsce i chociaż znajdowało się na terenie jego patrolu, odwiedzał je tak rzadko, jak tylko to było możliwe. Posępna główna ulica prowadziła do sztucznego jeziora. Miejscowi szczycili się tym, że zatrzymują wszystko dla siebie. Wiedział, że na obrzeżach wioski znajduje się parking dla przyczep kempingowych oraz pole namiotowe. Udał się w tym kierunku. Ukradziono Forda Fiestę oraz Peugeota. Porozmawiał chwilę z kobietą o niechlujnym wyglądzie, która prowadziła pole namiotowe, żeby dowiedzieć się, kto i kiedy tu przebywał. Twierdziła, że byli tu tylko dwaj bracia, Angus i Harry McAndrewsowie. Ich namiot stał rozstawiony na skraju pola. Obaj siedzieli przed nim, smażąc parówki na polowym piecu. Byli skinheadami, mieli mnóstwo więziennych tatuaży. Czego ten pies od nas chce? Warknął jeden z nich. Poszukuję dwóch skradzionych samochodów, odparł Hamish. Co to ma wspólnego z nami? Hamish rozejrzał się. Obok namiotu braci znajdował się ogromny, okrągły namiot z dokładnie zasznurowanym wejściem. Co tam jest? Nie mamy z tym nic wspólnego, burknął ten, który zdawał się wyglądać na starszego. W takim razie nie zaszkodzi, jeśli rzucę tam okiem. Obaj wstali. Jeden sięgnął po coś i podniósł łyżkę do opon. Spadaj stąd, glino! Hamish wyciągnął się, chwycił go za rękę, w której trzymał łyżkę do opon i wykręcił ją mocno. Mężczyzna stęknął z bólu i puścił narzędzie. Jego brat próbował uciekać, ale Dick sprytnie podstawił mu nogę. Zakuli obu w kajdanki. Hamish zajrzał do okrągłego namiotu i odnalazł samochody. Postawił braciom zarzut kradzieży. Zadzwonił do komendy głównej w Strainbane. Polecono mu zostać na straży, dopóki policyjny wóz nie przyjedzie, by ich zgarnąć. Żeby upewnić się, że bracia nie będą próbowali uciekać mimo skucia kajdankami, Hamish spuścił im spodnie do kostek i powalił ich na ziemię. Odwrócił się, żeby powiedzieć Dickowi, by zgasił ogień w piecu, ale okazało się, że posterunkowy nałożył sobie parówki na papierowy talerzyk i z przyjemnością się nim zajadał. Przynosisz wstyd, skarżył się Hamish. Przecież to nie są dowody, zauważył Dick z ustami pełnymi parówek. Są wyjątkowo dobre. Ciekawe, czy pochodzą z tej okolicy. W końcu dotarli na posterunek policji. Dzień zdawał się być bardzo długi. Po wypełnieniu niezbędnej papierkowej roboty Hamish wycofał się do kuchni, a Dick udał się do salonu. Po chwili dobiegł stamtąd hałas teleturnieju. Sierżant wcisnął głowę przez drzwi i krzyknął. Mielone z ziemniakami na kolację? Dick niechętnie ściszył głos, ściskając pilota w swojej pulchnej dłoni. Co? Pytałem, czy chcesz mielone z ziemniakami na kolację. O tak, wspaniale. Zawołam cię, gdy będzie gotowa. Dick posłał mu błagalne spojrzenie. Nie mógłbym choć raz zjeść przed telewizorem, tylko ten jeden raz. Hamish pomyślał ze zdumieniem, że Dick wygląda jak dziecko błagające o coś swojego surowego rodzica. W porządku, ale nie rzucaj jedzenia na podłogę. Dick uśmiechnął się i z powrotem podgłośnił dźwięk. Przecież gość nie jest głuchy, mamrotał Hamish sam do siebie. To chyba jest tak, jakby pogłaśniając sam stawał się częścią teleturnieju.
Rozpuściłem go, skarżył się Hamish Laksowi Sonsi. Początkowo cieszyłem się, że mogłem sobie dalej żyć tak, jakby mieszkał sam. Ale od jutra koniec z leżakiem dla Dicka. Będzie wychodził ze mną na patrole. Co więcej, powinniśmy gotować na zmianę. Wiedział, że Dick był wdowcem, któremu żona zmarła 10 lat temu. Wydawało się, że kompletnie nie ma pojęcia o obowiązkach domowych. Pewnego razu poprosił Hamisha płaczliwie, by pokazał mu, jak działa odkurzacz. Jednak gość był tak miły, a nie zanosiło się na to, żeby jakiekolwiek poważniejsze przestępstwo miało się tu jeszcze wydarzyć. Rano okaże się, że Hamish był w dużym błędzie. Rano zadzwonił telefon w biurze, podczas gdy Hamish smażył jajka z bekonem, a Dick oglądał program w telewizji. Gdy odebrał, Mary Leisner szepnęła. To ja, Mary, przyjedź szybko. Powiesili go w wąwozie. I rozłączyła się. Hamish wpadł do salonu i krzyknął. Wyłącz to, mamy morderstwo.